Witam serdecznie. Tym razem, kolejnym razem chciałbym zaprezentować przerywacz e, cykliczny, e, jednokanałowy, e, z regulowanymi czasami, jednakże jako główną linią sterowania jest zero przecinek dziesięć wolta. E, bardzo serdecznie zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, bo bardzo dużo ludzi ogląda, jednak nie subskrybuje, a żeby nowe odcinki trafiły do Was, bardzo serdecznie zapraszam. A więc e, na wyświetlaczu górna linijka mamy napięcie wchodzące e, do układu i na tej kości trzypinowej jest to środkowy pin, ten czerwony e, przewód. Dolna linijka są to dwa liczniki, czas pracy przekaźnika oraz czas przerwy w jego działaniu. Przekaźnik, styki kostka trzypinowa, styki zwierno-rozwierne, zasilanie układu plus minus dwanaście woltów. Wejście zero przecinek dziesięć wolta wykorzystałem sobie przetwornicę i do tego potencjometr do regulacji jako dzielnik napięcia. Może tak zaprezentuję. Jeżeli zmniejszamy napięcie, częstotliwość nam się e, zwiększa, czyli przekaźnik szybciej działa, szybciej klika, o, a czas jest krótszy pracy. Jeżeli zwiększamy napięcie na wejściu zero przecinek dziesięć, przekaźnik klika nam wolniej. Jednak również możemy zrobić taką rzecz, że jeden z tych czasów lub dwa możemy ustalić na stałe, wtedy będzie wyłączona wartość sterowania zero przecinek dziesięć wolta. Jeżeli na przykład chcielibyśmy wysterować Webasto, może po kolei jeszcze menu. Mamy tryb pracy. Tu mamy wartość czasów, która jest, która jest ustalona do tysiąca jednostek. Mamy możliwość ją pomnożyć razy dwa, razy trzy, razy cztery i razy pięć. Następnie możemy tę wartość podzielić na dziesięć, czyli tysiąc skróci nam się do stu. Mamy podzielić do pięciu, do czterech i do dwóch i wartość jeden do jednego, czyli mamy do tysiąca jednostek.
Praca, czyli czas pracy przekaźnika. Możemy wziąć sterowanie zero przecinek dziesięć wolta, jednak możemy ustalić sobie wartość stałą, jakąś tam. Niech to będzie na przykład dziesięć. Jeżeli miałaby być, e, wartość sterowania Webasto, czyli pompa klika nam króciutko, natomiast regulujemy sobie, e, zero przecinek dziesięć wolta lub nawet potencjometrem. Jeżeli ta wartość teraz przerwy jest zbyt duża, to możemy sobie wziąć, e, podziel to nam na przykład na pięć i już maksymalny czas skraca nam się pięciokrotnie. Mimo to, że wchodzi nam, e, do dziesięciu woltów, wartość licznika schodzi nam do stu. E, możemy zmienić to do dwustu, a nie, przepraszam, tu mamy na pięć, czyli teraz mamy do dwustu, e, teraz mamy do dwieście pięćdziesiąt i na przykład do pięciuset. Możemy również całkowicie wyłączyć sterowanie zero dziesięć i możemy sobie ustalić, oj, przepraszam, jako przerwę wyłączyć sterowanie zero dziesięć i ustalić sobie wartość stałą i już nie będzie zupełnie regulowana, tylko mamy dwie wartości zero dziesięć i zero dziesięć, przepraszam, dwie wartości, e, <laughs> do dziesięciu jednostek, natomiast sterowanie zero dziesięć wolta nie wchodzi zupełnie, e, pod uwagę. Oczywiście wartości są zapamiętywane do pamięci, bo bardzo często mam tego typu, e, pytania. Jeżeli chcemy włączyć sterowanie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, wybieramy sobie sterowanie zero dziesięć wolta i tyle samo czasu, co, e, przekaźnik pracuje, tyle samo ma przerwy. E, w układzie, ażeby wystabilizować, e, napięcie, e, zero dziesięć wolta, e, wykonałem programową stabilizację. Układ uśrednia pięć ostatnich odczytów. Odczyty są co pół sekundy, czyli co dwie i pół sekundy, e, mamy uśrednianie i to uśrednianie trwa pięć odczytów wstecz. Tak? Dlatego na przykład bardzo fajnie widać, gdy teraz, e, z skrócę, czyli podam niższe napięcie i będzie takie, e, powolutku będzie się częstotliwość zwiększała. O, widzicie Państwo?
I coraz wolniej, coraz wolniej, coraz wolniej. Uśrednianie było konieczne z tego tytułu, że mogą być wahania na wejściu. Na wejściu również mam podany kondensator, który nam filtruje, to jednak niestety nie spełnia to idealnie swojego zadania. Zrobienie tego programowo jest sprawą idealną. Ok, to chyba byłoby na tyle. Jeśli będą jakieś e, propozycje na rozbudowę tego układu, to za serdecznie zapraszam. A, jeszcze jedna możliwość. Mamy włącz i wyłącz przerywacz. Standardowo zawsze po wyłączeniu zasilania jest włącz. Następuje uśrednianie i dwa przerywacze działają. Możemy to ręcznie wyłączyć. Wtedy dwie czasówki migają. Serdecznie pozdrawiam, Grzesiek. Telefon kontaktowy do mnie pięćset dwa osiemset dwanaście sześćset siedemdziesiąt pięć. Wszelkie dane kontaktowe do zakupu pod filmem.